Hej wszystkim, ja jestem Jaszczur, to jest The Legend of Zelda Link's Awakening. E, ostatnio pokonaliśmy tego dziwnego potwora. Wychodzimy z tej dziwnej świątyni. I w sumie nie pamiętam, czego się tam dowiedzieliśmy. A była ta, ta mozaika? Nie. Malowidło naścienne z, z latającą rybą. No, mamy sowę. Pewnie da nam szybkie streszczenie, co tam było. Hm. No dobra, czyli niby jest to wszystko snem tej ryby, niby nie jest. Nadal nie mamy jasnych odpowiedzi i nie mamy też jakby... Czy mogę tego przesunąć? Chyba nie. A... I nie mamy też chyba większego pojęcia, gdzie teraz iść. Hmm. Dobra, e, idź sobie stąd, ja chcę tędy przejść. Tutaj wiem, że były gdzieś pod którymś schody, a może to... W ogóle nie było gdzieś jakiegoś przejścia? I dobra, tu są schody. Czy te schody mnie gdzieś zaprowadzą? Do skrzynki, którą już otworzyłem, więc to nie będzie to. Zastanawiam się w takim razie, gdzie, którędy mam się dostać do tej kolejnej świątyni. Hmm, bo gdzieś taka musi na nas czekać. Chłopie, przepuścisz mnie? No chodź tu. Hmm. W sumie tu chyba na... tuż nade mną gdzieś tam była. Zaraz tam podejdę i zobaczę jeszcze raz. Tylko nie mam pomysłu, jak tam można by było przejść. A chyba to właśnie przejście stanowiło mały problem. Zaraz się przekonamy. Gdzieś tutaj to było. Na razie przejdę tędy. No właśnie, tu mamy te schodki, możemy sobie wejść, ale tutaj nic nie mamy. I tutaj właśnie będzie ten mały problem, żeby się tam dostać. Bo nie wpłyniemy jakoś sensownie, nie wskoczymy. A jednak dobrze by było właśnie coś tutaj zrobić. Dobra, od razu zbiorę te serce, bo, bo na pewno się przyda.
Zapewne jest jakieś oczywiste rozwiązanie, tylko ja dzisiaj jestem tak rozkojarzony, że nie mam pojęcia co, gdzie i jak. Muszelka, okej. Tutaj w sumie jest ta podpowiedź so, z sowy. Może ona jakoś pomoże. Choć nie wydaje mi się. Spróbować. Bo jak pomoże, to będzie git. Jeżeli nie pomoże, no to trudno. No, jakoś specjalnie czasu to tutaj na tą sowę nie marnuję. Zobaczmy, co masz do powiedzenia. Mm, nic. Halo, halo. W tę stronę chcę? Wróżka na drzewie, okej. Mogę się uleczyć. E, mogłem ją też złapać. Czy wyskoczy druga? Nie. E, no dobra. To wracam w takim razie do tego głównego przejścia. Tutaj na górę dostanę się do tego kolesia, który ten spływ kajakowy robi. A ja mam się dostać tutaj. Hmm. Mam też dziurkę od klucza, tylko ja się zastanawiam, jak tam wleść. O, mm, a propos wróżek. Eee, <laughs> dobra, wezmę sobie na razie bombę. I co ty mi powiesz? Mm, ty mi nic nie powiesz, ty mi nie uleczysz z tej ćwiartki serca. No dobra. Eee, więc tutaj muszę sobie jakoś sam pokombinować, na to wychodzi. Widzę jaskinię i pewnie jaskinią mógłbym się tu jakoś dostać, tylko pytanie, jaką jaskinią, którą jaskinią? Hmm. Właśnie, ja nauczony doświadczeniem sprawdzę te... Są schody. O, utopił się, dobra. Są schody i pewnie tymi schodami będę mógł się tam dostać. A to doświadczenie z tymi tam właśnie wcześniej chyba miało mnie tego nauczyć. Od razu się rybek pozbędę. No i teraz tak. Tego mogę użyć w ten sposób. I tutaj już chyba powinienem wejść. Ewentualnie będzie jeszcze kawałek jaskini. Nie, jest bezpośrednie wyjście. No i mamy dziurkę od klucza. I mamy chyba klucz. Także udało się otworzyć. I jest to świątynia.
No to wyruszamy na przygodę. Zobaczmy, co kryje ten loch. Mm, Świątynia Twarzy. No, to chyba nie jest gra o tron, halo. Mm. Dobra, nie wiem, jak ich pokonać. Być może w późniejszych etapach się dowiem, a ewentualnie dostanę jakiś przedmiot i idę dalej. A ciebie tak po prostu nie załatwię. Czy ja to mogę poprzesuwać? Nie bardzo. Dobra, widzę, co tu mogę zrobić, natomiast... I widzę tutaj też przycisk, który zapewne otworzy mi te drzwi. No i oczywiście przejście na samą górę. Mm. Okej, tu wiem, co mam zrobić. Tu jest proszek, pyk. E, I to nie było to. Okej. Pewnie będę musiał się dostać jakoś do tego słonika i go gdzieś przenieść albo coś. Na razie go zostawię. Zobaczmy, co jest za tymi drzwiami w takim wypadku. Za tymi drzwiami jest e, zablokowane przejście. Mogę je sobie odblokować tym kryształem na dole, ale zanim to zrobię, zobaczmy w takim razie, co jest na górze. Hmm. Figury do szachów. Ciekawe. I podpowiedź, której nie sprawdzę, bo nie mam e, dzioba kamiennego. Czyli mogę jeszcze tam wrócić na początek, ale to daleko i nie chce mi się. Bo tam było to drugie przejście. Tutaj za to sprawdzę. Zadziała, zadziała. Cudownie. Okej, i teraz mogę się dostać tu, tu i... Mam serducha, tu mam bomby. Dobra, mam otwarte drzwi i mam tu przejście. Myślę, że najpierw spróbuję tymi drzwiami. E, tutaj za dużo nie zrobię. Tutaj mogę otworzyć skrzynkę.
Kompas. E, świetnie, że mam kompas, tylko ten kompas na razie bez mapy to tak już za wiele mi nie da. E, drugi ten e, kryształ do przekładania. To było przejście do skrzynki. Pewnie mogę tą skrzynkę już zebrać. Mm. Uuu. Dobra, czyli muszę wrócić po kryształ, przestawić go, przyjść tutaj. Okej. A potem zajmę się tą skrzynką tam na dole. To powinno mi otworzyć przejście. Zobaczymy, jak to teraz wygląda w tym dziwnym pomieszczeniu. Okej. Mm, muszę... Ja nie muszę ich zabić, muszę ich przestawić. Ale chyba nie. Huh. Spróbuję ich jeszcze raz przestawić. A teraz, tym razem tego tam na górę. Bo te symbole właśnie tak sugerują, że trzeba by było coś tam postawić. Może to te figury słoni trzeba przestawiać. Hmm. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, i tutaj będzie druga skrzynka z tej strony, jeżeli się nie mylę. Tak, mogę się do niej dostać nawet. Cudownie. I mam dziób. Mogę wrócić do tamtej podpowiedzi i mogę... Albo i nie mogę. Tutaj mógłbym rzucić e, dzbankiem, tylko nie mam dzbanka i go tutaj nigdzie nie znajdę. To znaczy jest te pomieszczenie niżej, ale z kolei nie podniosę go, jeżeli nie przestawię kryształów. A jeżeli przestawię kryształy, to z kolei nie będę mógł się dostać do tych drzwi. Okej. Możliwe, że też bomby dałyby radę otworzyć te drzwi, ale nie jestem w tym momencie tego przekonany, co do tego przekonany. Hmm. Także dobra, na razie... Halo.
Mm. Ja stąd nie wyjdę teraz. Okej, to ciekawe. To bardzo ciekawe. Chyba że przegapiłem jakieś miejsce, w którym mogę spaść za tego podniesienia tutaj. Zaraz w sumie sprawdzimy. Nie. Czyli muszę coś z tym zrobić. Albo muszę... Hmm. Albo muszę tu coś zrobić, albo muszę wykombinować, jak otworzyć tamte drzwi z dzbankiem. Ani jedno, ani drugie nie wydaje mi się jakoś tak tutaj sensowne do wykonania. Hmm. Bo jeżeli... No nie, no jeżeli nawet wezmę dzbanek, to on chyba znik... nie pozwoli mi przejść tak w ogóle. Więc to... Zresztą nawet jeżeli by pozwolił mi przejść, to by zniknął. Eee, druga opcja, spróbować może to wsadzić faktycznie tą bombą. Zresztą te bomby też są, myślę, że to mogłoby być to. A jeżeli to nie jest to, może te bomby trzeba wykorzystać jakoś w tamtym miejscu. Hmm. <laughs> A chwila, bo teraz tak sobie uświadomiłem jedną rzecz. Odsuń się ode mnie. Hmm. Dobra, to nadal jest wyciągnięte do góry. Ale teraz mogę spróbować rzucić tu drugą bombę. Wybuch nie sięgnie. U. Bomby na nich działają. Bomby na nich działają. A to oznacza, że... Ja bym jeszcze spróbował łukiem. Mam piórka założone. Dobra, mam piórka założone. Te piórka mnie interesują głównie dlatego, że teraz chcę zebrać te bomby, które tutaj są. Uzupełnić mój zapas. Od razu zajmę się obniżeniem tego. Jestem ciekaw, czy na strzały zareagują, bo widzę już, że na bomby faktycznie reagują. Bombami mogę im te obrażenia zadać. Hmm.
I strzałami również. To od miecza znikają, albo ewentualnie po prostu za późno ich biłem w jakiś sposób. I jest kluczyk, z którego nie skorzystam, bo nie mam jak. Ale dobra, mam klucz. Mm, zobaczmy w sumie mapę. Ten pokój z kryształem też ma skrzynkę. Dobra, idę do tego pokoju z kryształem. Jestem na miejscu, tutaj widzę... Widzę w sumie te strzały, to mogło mnie od razu jakby nakierować na to. Ja o tym nie pomyślałem. Druga sprawa, mogę właśnie tych strzał użyć do przestawienia kryształu również. A! Czego ty mi bijesz? Dobra, i tu pojawia się skrzynka już. Jestem ciekaw w takim razie, co będzie w tej skrzynce. Mm, mapa lochu. W sumie dobrze. Zobaczmy w takim razie... O Jezu, ale on jest duży. A tu nade mną będzie pomieszczenie ze skrzynką, tylko nadal nie wiem, jak przebić się przez te drzwi. I tutaj mogę wrócić pod tą e, podpowiedź, która jest tutaj gdzieś. No i tutaj mamy dwie skrzynki, które ominąłem i całą tą stronę lochu, którą również ominąłem. Okej. Więc muszę wykombinować, jak tam wrócić. Chyba będzie w ten sposób. Hmm, Tutaj te pomarańczowe są opuszczone, czyli tam również w tym pomieszczeniu, które miałem zablokowane do tej pory, również będą opuszczone. Sprawdźmy, co... Enter the space where the eyes have walls. Co? Wejdź w przestrzeń, gdzie oczy mają ściany? Mm, tutaj nic nie ma, dobra. No i tutaj również na razie się nigdzie nie przedostanę. Ta podpowiedź mi tak szczerze powiedziawszy zbyt wiele nie dała. Okej, ja tymi mogę się zająć gnojkami. Dobra, dwóch poszło, trzeci zaraz poleci.
I drzwi się otworzyły. Jedna skrzynka do przodu. Cudownie. Mm, co tutaj mamy? pięćdziesiąt rupii. O, to jest tak nieprzydatne. Tego nie ruszę, bo jest za ciężki. Dobra, nie zostało nic innego w takim razie, jak iść w tym kierunku, zobaczyć, co jest po tej stronie świątyni twarzy. Czyżby czekał mnie tu miniboss? Nie. Tutaj lat-, latające kafelki mnie czekają. I to wszystko. Okej. Spodziewałem się troszkę więcej. Eee, Dobra, zobaczmy, co mamy tutaj. Klucz. I chyba mu nie mam wyboru, bo tutaj drzwi nie otworzę. Za to tutaj mogę i mogę wysadzić od razu tę ścianę. Jestem też ciekaw, czy mogę z tym przejść. Nie. Dobra. I mamy mini-bossa. Odsuń się ode mnie, bydlaku. Dobra, tutaj rzucaj, no, śmiało. Hops, hops. Mm, dobra, ja mogę chyba podnieść tą piłkę. Ha! Pokonałem mini-bossa jego własną zabawką. Dobra, więcej bomb biorę. Tutaj widzę, jest przycisk, ale tego nie przesunę. Lecę dalej. Co? Co? Okej, to mnie przesuwa. I nie bardzo wiem, co z tym zrobić faktem. Na razie też nie, nie widzę, żebym mógł gdzieś indziej się dostać. A, trzeba na pewno będzie pokombinować gdzieś z tym przejściem, jak i z tym przejściem. Hmm.
I nie wiem gdzie jeszcze. To jest dziwne. To jest magia. To są czary, to jest wiedźma, spali cię na stosie. Um, znowu będziesz we mnie strzelać? Nie. Tak. Dobra, nieważne. Hmm. Gdzie oczy mają ściany? Nie wiem. Dobra. Na dzisiaj wam bardzo podziękuję za uwagę i do zobaczenia już niedługo, gdy postaram się wymyślić, co to znaczy, że oczy mają ściany. Ewentualnie przeczytać jeszcze raz tą słowę i zobaczyć, czy dobrze ją przeczytałem. Tak czy siak dzięki za oglądanie i do zobaczenia już niedługo. Na razie.